Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we're been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa. Dzisiaj będzie trochę pojebaństwa. Rosa dzisiaj jest wysoka, znaczy się duża, z rana. A ja mam w planie dzisiaj kosić. Kosić owies do... O, jest. Tego szukałem. Potrzebuję zrobić, tylko to będzie za szerokie chyba. Obłamało mi się ten płaskownik do regulacji żaluzji na sitach, ale obłamał się przy samym wyjściu, jak już wychodzi z kombajnu. No i muszę przedłużyć, ponacinać takie rowki, żeby można było zabezpieczyć w odpowiednim momencie. I to przykręcę normalnie na dwa blachowkręty do tamtego płaskownika i przedłużę po prostu. Ale potrzebuję płaskownika. No ale chyba ten będzie najlepszy, bo nie jest za gruby jako materiał. Chociaż to też byłoby dobre. Nic lepszego tutaj nie widzę. Jak to? Ziutek. No siema, już po 11, zdrowo. Ale ja już tak, zbiornik jeden mam wysypany z wczoraj, pół nakoszone. Musiałem pojechać po ropę, odwieźć tego pana, co przyprowadził ciężarówkę. Nie miałem w tym czasie kamery, ale coś tam kosiłem. No ale teraz to już ostro. Aż skończę, mam nadzieję, że cholera się uda te pole dokosić. Jutro ma padać deszcz. Dobrze byłoby to skończyć. Tam jest bezorka. Mocno zielono.
No i lecimy resztę. Muszę iść po ciężarówkę, nie wiem, czy nagrywa w ogóle. Już tutaj obkosiłem drugą stronę w dwa razy, w to i z powrotem, <clears throat> dookoła. Trzeba przyprowadzić tutaj samochód. Tam jeszcze zostało taki pasek, ale na koniec i ten zimowy, przewódkowy owiec <clears throat> też dzisiaj skoszę. Tam jest pół hektara. Myślę, że to w zbiornik mi wejdzie i z tym wrócę do domu. Nie wiem, ile to jeszcze jest, ze 3 hektary. To powinno <clears throat> w miarę sprawnie pójść, aby się kurde nie psuło. Zaraz się podstawiamy.
Ja już obkosiłem tam wszystko. Został ten trójkąt. Nie wiem, ile tutaj jest, 2 hektary. Samochód mam pełny. Znaczy jeszcze ten zbiornik zmieszczę. Czyli to będzie jakieś 12 ton. 12 ton to jest 6000 złotych. Ja tutaj miałem na tym polu koszty 5000. Czyli można powiedzieć, że wszystko to, co koszę teraz, to jest mój zarobek. 5000 miałem już z koszeniem. Czyli nieźle się nazarabiałem. Ale tutaj będzie jeszcze ze 2-3 zbiorniki. No i jeszcze tam ten jęczmień, oj, owies przewódkowy. Ale to ja go chcę sprzedawać w workach po 50 kilo, jakby ktoś był zainteresowany. Na zimę można go siać. Ja go siałem na wiosnę, tak więc nie ma rewelacji. Ale 2 tony więcej potrafi dać niż zwykły. Ja go skoszę już w zbiornik i tak wróci do domu. O! No i chuj, no i nie dało dokosić, no. Ach. Rozerwało kosę. Jakoś by to na szybko znitować, czy co, czy jak? A idź, ma padać i znowu trzeba będzie tu przyjeżdżać. Czekaj, czekaj, jakoś to wymyślę może. Jedziemy dalej! Tutaj mieli spawarkę w tym domu, co mieszkają. Przyspawałem i tak jest do wymiany już. Może dokoszę jakoś.
Zostało tyle co nic. No i nie domęczyłem, oberwało wraz. Takie spawanie to chuj. Nie spawanie. Fuh, już zaczęło kropić pomału. Tak więc i tak nic nie jestem w stanie zrobić. Trzeba jechać kupić kosę od bizona i zaadoptować. Tutaj kurde zostało tyle co nic, pół hektara. Ale to już sobie wezmę dla siebie w silos. Będę miał dla zwierząt pierwszych, jak przyjadą. Jedziemy do domu. No i jestem już w domu. <clears throat> Co powiem? Powiem to, że jadę teraz na wagę z tamtym owsem. Obczaić, kurde, papierosy mi zwiało. Możliwe to? No możliwe, bo nie ma. Ach, dobra. Kolejna strata. No tam jeden był, tylko to taka nieduża strata. Jadę na wagę, wrócę i coś tam jeszcze będę rzeźbił dzisiaj, ale ten film już rzucam. Ja pewnie będę obornik sobie cisnął albo pojadę talerzować tam, co dzisiaj wykosiłem. Jeszcze nie wiem. Kosa pasuje z bizona, tak więc czeka mnie zakup. A, to co spawałem wytrzymało, pękło obok. Ono już jest po prostu do dupy i już. Trzeba wyciągnąć, wsadzić od bizona. Mam tą główkę, pamiętacie, kupiłem, bo główka się tylko różni. Kupiłem to sprzęgło i tą główkę do wnitowania mam w busie. To po prostu do tej kosy bizonowskiej zakłada się tą główkę i ogień na tłoki. Ja, tak jak mówię, idę się obmyję, jadę na wagę i działam dalej, a my widzimy się jutro w następnym odcinku. Tak więc trzymajcie się i niech plon będzie z nami.